Dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? Jak moi uczniowie mówią, bo cienkie bolki jesteś. Jak wierzysz, to nic niemożliwego dla ciebie się nie stanie. Jedno z przykazań kaznodziejów brzmi: nie zanudzaj bliźniego swego. Pamiętaj to. To jest bardzo ważne przykazanie i Pan Jezus nas kiedyś tam rozliczy. Ja kiedyś mówiłem ten przykład, nie? Jak taksówkarz poszedł do nieba, a ksiądz poszedł do czyśćca, nie? I ksiądz się burzy. No jak to? Ja kapłan, sługa Boży, sługa ołtarza? Święty Piotr mu od razu powiedział: słuchaj, jak ty mówiłeś kazanie, to wszyscy spali. Jak twój brat jechał autobusem, to wszyscy się modlili. Ja dzisiejsze kazanie ułożyłem w księgarni. A kto mi zabroni? Kościół mnie ekskomuniki na mnie nie powiesi, jeżeli kazanie ułożę po prostu w księgarni. Duch Święty wieje, kiedy chce. Kiedy chce. I teraz pytanie. Kto już tu, będąc na ziemi polskiej, powiedział, że był w Medjugorje swojemu bliźniemu? Nie temu, który z nami jechał tam. Kto powiedział? Ja powiedziałem. Pani w księgarni. Chwała Panu, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Panu. Ja często do księgarni tutaj w Częstochowie wchodzę szukać fajnych książek, nie homiletycznych, bo takich książek w swojej bibliotece nie mam. Życie zbyt piękne jest i dostarcza zbyt pięknych przykładów homiletycznych, żeby je ściągać z internetu czy z książek wyczytywać. Ale do rzeczy. Czyli do dzisiejszej Ewangelii. Wiara. Wiara!
Wiara. Można różnie to słowo przeczytać. Czy znakiem zapytania, czy z wykrzyknikiem, czy twierdząco. Ale wiara, pamiętajcie, bracia i siostry, jest twórczością. Jak napisał świętej pamięci żydowski poeta Brandstätter, człowiek, który nawrócił się na chrześcijaństwo. Swój wiersz zatytułował Daj nam, o Panie, natchnienie do wiary. Bo my często myślimy, że wiara to jest coś wyssanego z mlekiem matki i tak będzie na wieki wieków. Amen. Guzik prawda. Wiarę można stracić. Wiary można się pozbyć. Można co roku jeździć do Medjugorje i można być niewierzący. Bo o natchnienie do wiary trzeba Boga prosić. Bo Pan Bóg dał nam rozum i o tą wiarę trzeba walczyć. Bo Bóg jest Ojcem wiary. Bóg jest dawcą wiary. I ci, którzy pojechali do Medjugorje, odzyskali wiarę. Dlaczego? Dlatego, że Pan Bóg przez pobyt tam wszystko w ich życiu przewrócił do góry nogami. Wywrócił totalnie wszystko. A żebyś uwierzył. Jesteś odpowiedzialny za wiarę w twoim życiu. Jak ja jako kapłan i drżę codziennie, robiąc rachunek sumienia w swojej parafii na plebanii, jak ja jestem odpowiedzialny za nią w swojej parafii, tak ty jako matka, ojciec, człowiek samotny, kawaler, panna, etc. jesteś odpowiedzialny za swoją wiarę. Strzeżmy się, by wiara nie zanikła w rodzinach, parafiach. Kochane dzieci Medjugorja, jesteśmy pod płaszczem matki. Ona zatroszczyła się, byśmy byli mocni w wierze. Teraz my zatroszczmy się o tych, którzy są słabi w wierze. Stąd zapytałem się, kto już opowiedział, będąc tu na ziemi w Polsce, o swojej przygodzie w Medjugorje. Bo mnie wiara tak, doświadczenie wiary tak rozsadza, że ja nie potrafię tego zatrzymać w sobie.
Ja muszę iść to i dać innym. Tak jak pamiętamy ten fragment z Ewangelii, kiedy Jezus uzdrawia jakiegoś tam człowieka i mówi: tylko słuchajcie, nie idźcie nikomu, nie opowiedzcie o tym. I oni idą. Tak, bo człowiek, który doświadczy cudu w swoim życiu, on nie potrafi milczeć. Jemu się nie da zamknąć ust na kupkę. W parafii, w której zanikało życie religijne, proboszcz rozprowadził taką klepsydrę. Z bólem zawiadamiam o śmierci Kościoła w naszej parafii. Nabożeństwo żałobne odbędzie się w niedzielę o godzinie 11. Liczni przybyli parafianie zobaczyli na środku trumnę. Proboszcz poprosił, by podchodzili i zaglądali do środka. A w trumnie było lustro. Twoją parafią jest przede wszystkim Twe serce. Zaglądaj do niego często. Kontroluj, czy nie jest tam czasami trumna. I nie bądź podobny do parafii, w której wszystko totalnie umarło. Religia, wiara to radosna twórczość. Nie zamień jej w telewizję z pilotem.